Już idą za kościół. Już są za kościołem. Dzień niedziela, sobota niepuszczane, już za kościołem. Proszę bardzo. Cały czas odchodzą. Spróbuję, nie wiem, czy się nagrywa. Nie wiem, czy kamera już łapie, czy nie. Ale już tam nisko kręcą. W obiektywie, czy nie. Już poszły do domu. Nie wiem, czy po prostu się nagrywa, czy kamera łapie, czy nie, ale za kościołem chodzą. Jeden dzień odpoczynku wystarczyło. I one tak mają do siebie. Odpoczną jeden dzień i wycieczka. A przy obwodnicy gdzieś są teraz. Teraz nie widzę, poszły za drzewo. Kamera nie łapie, bo za drzewo jest. Tak jakby się wynurzały tam trochę. Mam mało baterii trochę. Słaba bateria, nie wiem. Co niech chodzą, niech idą, odchodzą. Trzymam telefon, zobaczymy, czy się pokażą, bo znowu zrobię pauzę i nie włączę. W tamtym kierunku poszły za kościół. Na razie nic nie widać. Ale poszły dużą grupą dzisiaj.
Niech się nagrywa, zobaczymy ile minutek nie będzie. Nie będę zrobił pauzę, bo znowu nie włączę. Potrzeba. W tamtym kierunku poszły, w tamtym kierunku się udały. Zobaczymy. Sprawdzimy jeszcze tutaj wysoko. Nie widać nigdzie. <clears throat> Tam nie ma. Tu nie ma. Znikły tam za wieżą kościoła, ale pogoda dzisiaj dobra. Także nie ma tragedii. Słoneczko jest. Deszczu nie ma. Co mądre to przyjdzie. Co głupie to zginie. Zobaczymy, co to będzie. Zobaczymy, co to będzie dzisiaj. One mają do siebie to, że odchodzą, ale nie mają treningu kondycyjnego. Nie mogę zrobić treningu kondycyjnego, bo jak widzicie, od razu trach, bach, jedno szkydło, ciach, mach i ich już nie ma. Czyli poganiać ich nad dachem chociaż trochę z pół godziny. Z 15 minut. I lekki wiaterek i już. Pokazuję tu niebo, no na razie nic nie ma. <clears throat> Zobaczymy, jakie dzisiaj straty. W piątek według mnie nie było strat. Przyszły wszystkie. Chyba że jeden czy dwa sztuka, jedną sztukę czy dwie mogą się nie doliczyć. Ale nie wiem, czy jak bateria to. Na razie pusto, nie ma żadnego. Tam jakaś sztuka się pokazała.
To było dzisiaj, było do przewidzenia tak samo. Odpoczywają dzień, bo wczoraj były chmury, nie puszczałem. Pogoda była do kitu, to mówię, nie ma co puszczać. Jak pójdą pogodę, to chociaż nie ma żadnej ulgi. Co chce, to przychodzi, co nie chce, to niech nie przychodzi. Także nagrywam na razie puste niebo, bo jak zrobię pauzę, to znowu nie wiadomo co. <laughs> I wesoło tak to jest. Są gołębie i pozostaje tylko film. Kościół <laughs> i w tle tam ptaki. W zeszłym tygodniu kierunek był miasto Giserska, a teraz w tym kierunku poszły, w kierunku Jeniszpola. Ten kierunek dzisiaj obrały, wiatr w tamtą stronę i w tym kierunku poszły. A chyba wyłączę za chwilę pauzę, bo mało mam na telefonie, słabo jest naładowana bateria. Włączyłem pauzę, 10 minut ich nie ma, nie wiem jak tam telefon, czy będzie trzymał, czy nie, nie sprawdzam. Zrobiłem pauzę, ale widać, że nie ma ani jednego. To czyli chodzą gdzieś w grupie. Gdzieś poszły, no. Na razie tylko zostaje film. <laughs> Mi pozostaje film tylko za kościół i poszły i tylko film. Na razie nie ma ani jednego. Tyle przyszło, ale dziś z góry nie wiem z której strony przyszły, bo także tyle jest, tyle przyszło, ale nie widziałem skąd, z której strony wracałem, ale w chmurach. Teraz. Teraz widzę dwa. Z której strony jakieś inne przyszły. Teraz dwa. Biały ogon i wyśwanc jest. Siadają. A tyle gdzieś z której strony przyszło wysoko, nie wiem z której strony. Także tyle gołębi jest na razie. 25 minut ich nie było. <clears throat> Zlatują się na razie. Ale myślałem, że z tamtej strony przyjdą. Stałem tam z przodu, a to patrzę z tej strony już gdzieś wysoko. Tyle przyszło. Tyle przyszło, teraz przyszła grupa, widać. Teraz taka grupa przyszła. Kurde, co to jest? Nawet nie ma połowy. Nawet połowy nie ma. Tyle jest garstka. No jest 50. Połowa gdzieś, może koło połowy.
Mamy taką garstkę z lotu. Tyle przyszło. Ale z miasta widzę, o wyszwant teraz, proszę bardzo, czarny. Króluje z miasta przychodzą. A poszły za kościół. Tu jakiś przyszedł. Wylot, wylot, jeden. I drugi jasny widzę, dwa. Dwa przyszło. Ale z miasta. Kurde poszły w ten. Janiszpol. No to tyle jest. I gołębnik pusty, proszę bardzo, zobaczyć. Pusto, nie ma nic. Także tyle gołębi przyszło jak na razie. Ale bardzo dużo nie ma. Trudno mi szacować, 40, 50, nie wiem. Robimy pauzę, bo aparat jest, bateria słaba. Wyszwan przyszedł czarny. Muszę też iść po telefon, pod ładowarkę.